Może moglibyśmy zrobić jakiś odcinek na kanale, bo sprawa ta swego czasu była naprawdę bardzo głośna, a jednocześnie, no tak jak wspomniałem wcześniej, zakończyła się moim zdaniem zamieciona pod dywan, bo gdyby śledztwo faktycznie trwało tak jak, czy wyglądało tak jak powinno i gdyby były pod uwagę wzięte zeznania innych osób niż tylko grupka osadzonych, którzy po prostu zwyczajnie mieli może swój prywatny interes w tym, żeby jak najbardziej oczernić strażników więziennych, no bo tak to już jest, że taki mają oni interes, a nie inny, więc mogli faktycznie dosyć mocno konfabulować, chociaż zdecydowanie moim zdaniem było coś na rzeczy.
To oczywiście tylko fragment podcastu o aferze sutenerów we wrocławskim Zakładzie Karnym dla Kobiet. Całego odcinka wysłuchasz na moim kanale na YouTube Mr.Nemezis. Link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.